Witam wszystkich na vlogu, tu Emilka jest. Nie wiem, czy vlog wyjdzie jak <laughs> zawsze, ale próbujemy. <laughs> Bierzemy Ikaśka na zawody, już drugie jakie jedzie. Dobra, gdzie jest Gredy? Tusią! Cześć, gruby. Ojej. Cześć, robaczki. Masz tylko pół z Ikaśkiem, bo deficyt jest. O, nie wzięłam, zapomniałam. Proszę. Dobra, i lecimy. Biorę tylko Ikaśkę dzisiaj. O! Z kim żeś się bił? Co za cep.
Nie wiem, czy się nie obrażą, że jej piszczotki są na YouTube.
<laughs> Już będziecie, już koniec. O, ekipa robi, czyści kunia. Będzie białe podobno.
Kiedyś mówią.
<laughs> Kiedyś. Tak mówią.
To też będzie białe.
Tak głosi legenda.
<laughs>
Pakujemy z Greda.
Gdzie? Jezu.
<laughs> Love it. Co mu zrobiłaś?
Ale nie zdejmuj sobie.
Druga też mu się już trochę zsunęła.
Ekipa jest od szarża i Karuś. <laughs> My sobie lody.
Tobie uwalił.
A Ikar zjadł Emilce loda, bo...
Włosówkę wziął. No hell.
Biedactwo.
Czekamy, bo jest obsuwa. Teraz 50 lecą. No, no, no. A ode mnie nie chciał. Ty. <laughs>
Bo matka kupiła Emilce koleżance loda, a synkowi nie. No.
Ty też chciałeś? Trzeba było powiedzieć. Chyba mu zasmakowało.
Nie całego. Chyba już nie masz loda. Ty polizacie
Czyli ty teraz 150 będziesz miała?
Jak ma bryczesy.
No.
<laughs> Nie podchodzimy do niego z lodami, bo będzie jadł. Co, Ikaśko? <laughs>
Mówiłaś, że to jest baby ten Wella? Nie, nie o tamtym.
Nie. Baby Wello gdzieś był. <laughs>
Ja bo się Zostaw mojego loda.
Ciotka.
To moje. To moje. Gimnastyka?
Ciotka daj loda. O, polecam luzaka. Emilka mi wyczyściła przed sekundą siodło o głowie. I o mój toczek. Czyściutki.
Ucieki. A, kusikiem.
Kusikiem. Dużo tych koni.
Ten i Kaśko. Ależ kusik. Ikar sobie tupta.
Zresztą będzie galopem.
Ale on już ma.
No ale dużo koni jest na rundę honorową w galopie.
No. Teraz się podzieliło. Ta część poszła galopować, a część poszła kłusować.
1, 2. 0 punktów karnych, czas 48,78. Victoria Olszewska i KRN. Witamy. Przygotowuje się Agata Bogumił na prasce, następnie Igra Kruszelnicka i Espera. Tak. Myślałem, że mam z głowy, ale nie mam z głowy.
Dawaj, Rafał! Nie krzycz. Ale on skacze.
Co? Ale to nie dorzuci?
Ostatnie.
No więc szybciej.
Nie wzięłyśmy hamulca.
O kurwa, koń. Już?
0 punktów.
Ja właśnie już na rozprężalni po ostatnim przejeździe. O! Trzeba uważać, bo tu konie jeżdżą. I tak, i Kaśko się spisał. Dwa czyste przejazdy w tych zawodach. I zobaczymy, co będzie. 60 było dokładności, to udało nam się wyjść, a teraz 70. Zobaczymy, czy zapewni nam coś ten przejazd. <laughs>
40-31. Miejsce drugie Milena Mariańska na Mambie z czasem 42,28. Miejsce trzecie Zofia Gładka na Gandalfie z czasem 43,16. Miejsce czwarte Gabriela Gniadek na koniu Don Mateo, wynik 43,47. I miejsce piąte Wiktoria Olszewska na Ikarze M z wynikiem 44,97.
Czyli piąte miejsce? Mhm. Są dekoracje. Na podium tak Rafał jest za duży. Rafał!
Było wcześniej włączone.
Proszę Państwa, proszę ukłon i ruszam.
Honorową. I wielkie brawa dla zawodników, wielkie brawa dla koni. Magdalena Skalecka, El Hayat, Milena Mariańska, Mamba, Zofia Gławska, Gandalf, Gabriela Gwiazdek, Don Mateo i
Dostała wszystko różowe.
Bo na trzeci halter.
Wiktoria Olszewska na Ikarze M, to zwycięzcy około 170 cm. Raz jeszcze wielkie brawa i gratulujemy.
No. Tylko załadowany i lecimy do szarży.
I Wiktoria do bagażnika.
O ty. My już z Ikaśkiem w domcie, a tu elo. Dobra, już idę, wypakuję. Tam mu nalaliśmy, nie chciał pić, a teraz pije. Oj, Ikaśko, Ikaśko. Bo ci w nos naleję. <laughs> Proszę bardzo. I teraz jakie szczęśliwe. Hihihi. Welur Ikar. O, tam też welur. Welur. Chodźcie, mam jeszcze dobre jedzenie. Chodź. No chodź, Well. Nie zapomniałam o tobie. No, nie podejdą. <laughs> Dobra, ja idę do nich. No cześć, robaczku, no już się nie obrażaj na mnie, chodź. Jeden z drugim. Co, wyobraza majestatu? No dobrze, po połowie. Najpierw jabłuszko. Nie chcę już, przepraszam bardzo. Proszę, Welo. Nie zapomniałam, żeby nie było, nie zapomniałam o tobie. Niedobre jabłko? Oj, sypie. Am, niam, niam, niam. Ale no całe jedz. No. Łe. Ja jeszcze mam tu marchewę. Marchewa, wiecie, tak po połowie. Am. Trzymaj, well. Dobrze. Bye, Zgredi. Dziękuję za dziś, Wikar. Tak. My już kończymy vloga, żegnamy się ze zgredami i lecimy już do domku. Dziękuję za obejrzenie. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, żeby być na bieżąco. Ksagen się wbija. Dobrze. I bajo zgredy. Ja lecę do domu. <laughs> Pa, pa. Witam kolejnego dnia. Jeszcze chciałam pokazać wam, co dostałam. A wczoraj zapomniałam, jak wróciłam z zawodów, więc jestem dzisiaj. No tak, tak, tak. To od ciebie i Kaśko, tak. No i tak, zaczynamy. <laughs> Welo, zostaw Czesława, ja cię widzę. No tak, zaczynamy. A, dostałam takie różowe skarpetunie. <laughs> Bardzo, bardzo będą mi do wszystkiego pasować. Już wam pokazuję. O! I Kaś, ja cię widzę z tyłu. Dostałam jeszcze, on już ucieka. No oprócz wiadomo, flo jak flo. Uuu, o, takie różowo-fioletowe. Ciao, Elo. <laughs> To jeszcze uwiąz. O, taki czerwony zwykły uwiązik. Dobra, lecimy dalej.
Zgody. Szczotka do masażu. Różowa. Tak, my takie różowe dostaliśmy. Wszystko. Pasuje. <laughs> Czesław też? Proszę bardzo. Chcesz powąchać? I jeszcze hit po prostu. <clears throat> Różowy halter. Rozmiar kob. Czyli Kaśka, nic z tego, ty na pewno tego nie użyjesz. Za duży łeb masz. Zaraz założymy na Wella, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na Wella ciutkę przymałe, tak prezentuje się. Welur, co sądzisz? Ikaśko wygrał dla ciebie nagrodę. <laughs> Ikaś, co sądzisz o Wellu? Nie podoba się. No chodź. Jest przymałe, zobaczymy na mniejszym. Spróbujemy na Czesław, bo Czesław ma mniejszy łeb. Czesław! Gdzieś stoi. Chodź, masz mały łeb. To się zmieści na pewno. <laughs> Proszę bardzo. Czesław w różu. No, na niego pasuje, bo ma mały łeb. Arabeł. Arabeł. <laughs> Dobra, zdejmuję ci to. Zakładam kantar. No, ale jak widzicie, to Wello będzie raczej używał tego halterka niż Ikaśko, bo to wiecie, to jest za małe na Ikaśka. Uwierzcie, kupiłam halter. O Jezu. <laughs> Halter kop czerwony, nie zmieścił się na Ikaśka, bo pomyliłam rozmiary i się okazało, że kop i nie zmieścił się.